Ślubuję zdobywać wiedzę, by służyć ludziom gdziekolwiek będę. Ojczyźnie mojej, moim nauczycielom i kolegom, najbliższym swoim i sobie samemu przyrzekam wierność ideałom humanizmu oraz prawość postępowania, odwagę, dociekliwość i pracowitość w dążeniu do prawdy. Uznając prawa zwierzchności akademickiej, z wolą sprostania obowiązkom, przystępuję do wspólnoty budujących godność tej uczelni i godność stanu akademickiego. Czy ślubujecie?
Ślubujemy.